Hejcie, dzisiaj wpadłam bardzo fajny pomysł na odcinek, ale najpierw sobie otworzymy prezenciki. Dziękuję bardzo, Kuki Maja 2000, dziękuję bardzo. Antosia, gratulacje. Nie wiem co gratulacje, ale dziękuję. O Jezu, jakie fajne. Gratulacje. Co ja powygrywałam? A, jakąś głowę. Fajnie, jakiś uśmieszek fajny. O Jezu, dziękuję bardzo. Akurat to poszukiwałam, więc dziękuję bardzo. The Milk Girl. Dziękuję bardzo. Antosia, gratulacje. Ja nie wiem, ja nawet nie wiem, za co ja to wszystko wygrałam. Miałaś chyba jakiś konkurs, ale ja nie pamiętam. No dziękuję bardzo. No i zmieniłam sobie looka. Tak. I no ogólnie no robię taki pranka wam bardziej, bo piszę takie coś jak oddam konto. Tu mam takie mega nisko żart, nie? Napisane, ale no ogólnie mam oddam konto. Mogę to jeszcze powiększyć bardziej. No, was trochę nabieram i ja wam zaraz pokażę, co wy piszecie do mnie. Ja wam pokażę, czy wy się nabraliście, czy nie, ale ogólnie to nie jest, żeby was obrazić, że nie zauważyliście tego, że żartuję, tylko ogólnie no po prostu jakby to nie jest po to, żeby kogokolwiek obrazić. Nie odchodź, żartuję, nie, co, mi oddaj, ja. No i tak bardzo mi miło jest, że ludzie chcą, żebym ja zostałam, więc no bardzo miło z waszej strony. No czy są też osoby, które po prostu chcą moje konto i ja się nie dziwię. Ja się jak najbardziej nie dziwię. Oddam konto. Zaraz zobaczycie, jak będę pisać ludzie. Żart. Muszę tak nisko mega żart napisać. O Jezu. Albo wiecie co? Włożę to pod tu. O, tak włożę żart. No dobra. Dobra, dobra. Zupa z bobra. Nie, bo widać to. Kurde, widać to. Ja mogę. Gdzie wy chcecie bardzo przejąć moje konto? Za co? Jezu, czemu wy tak bardzo chcecie przejąć moje konto? Wam nie zależy na mnie, tylko na koncie. Wy. Niegrzeczni ludzie. Nie oddawaj konta. O Jezu, tu jest na sele. Dobra. Oddajesz konto. Nie będę na to odpowiadać. Czemu konto oddajesz? Jeju, nie oddawaj konto. Jest bardzo miła. Aż muszę dać jej jutro prezencika jakieś Uni. Przejąć, widzicie?
Oddajesz czy tylko żart? A nie powiem, nie powiem. Ja być na nim aktywna. Nie rób tego. O Jezu. Oddaj mi, Jezu, nie oddawaj. O, to też bardzo miła osóbka. O Jezu, ale czemu? Czemu to niektóre osóbki takie miłe są? O Jezu. Ale ja wam burzę mózgu robię, nie oddawaj. Tutaj osóbka dostanie ode mnie jutro prezencika za bardzo miłe serduszko. Ja nie mogę się nabrać. Ja nie mogę, ale się nabrałam. <laughs> Haha, no, tak wyszło. O Jezu. Ty, co ja? Ty. Jezu. Ja się zajmę. Jezu, czemu? Ej, za co oddajesz konto? A co proponujesz? Jestem bardzo ciekawa, co proponuję. Za co oddajesz konto? Unispak? Co proponujesz? Kochani, ja nie oddam konta. W sensie ja myślę, że naprawdę, myślę, że nie oddam nigdy konta. A jeśli do tego dojdzie, to oddałabym mojej przyjaciółce konto, bo teraz zaczęła grać, więc jej bym raczej oddała. Ale i tak uważam, że nie oddam. Gdzie jak już będę wiedzieć, że na 100% nie będę grać, to albo je sprzedam czy coś. Ale no raczej nie będzie tak, że napiszę oddaję konto, tylko bardziej na przykład nagram z tego odcinek, że no muszę się z wami pożegnać, czy coś takiego. Myślę, że nie byłoby coś takiego, czy oddajesz konto. Nie będę takie, o Jezu. <laughs> Jezu, co to w ogóle jest? Coś spaka. Jezu, ogarnijcie się. Hej, wymienisz roślinkę ze statusu. Za co? Mogę zrobić podobny... O Jezu. Podobne, żeby zobaczyć, czy ludzie się... Tak. Dobra. No ogólnie, no, ja przepraszam, że taki głupi odcinek wymyśliłam, ale no nie wiedziałam, co nagrać. Tak sobie tak z przyjaciółką gadam i takie, ej, weź, ja takie, ej, napisać, że jakby odchodzę, ona, no dawaj. No i tak wyszło jakoś tak. Nie chciałam tutaj nikogo urazić, żeby nie było. Nie miałam tego na celu. <laughs> Tylko wiecie, no właśnie śmiesznie troszkę wyszło. Może nie każdego to będzie bawić, ale mnie akurat trochę bawi. No i co? Mam pomysł na kolejny odcinek. Niedługo wleci odcinek z prezentów, więc no czekajcie na to. No i co? Bye!